Wiele osób liczyło, że w main evencie Wrestlemania czterdzieści jeden zainterweniuje The Rock. W końcu to jemu duszę sprzedał John Cena i wcześniej to samo oferował Cody'emu Rhodesowi, by ten był jego czempionem. Koniec końców pojawił się tylko Travis Scott, niejako wysłannik The Rocka, mimo iż wcześniej The Rock zapewniał, że pracuje, pomaga przy tym, co ma się wydarzyć w main evencie pomiędzy Rhodesem a Ceną i zapowiadał niejako swój występ na Wrestlemanii, a po fakcie powiedział, że Arc The Final Bossa tak naprawdę skończył się po gali Elimination Chamber i chciał nas zostawić z tym widowiskiem pomiędzy Codym a Ceną. No i nasuwa się pytanie, czy The Rock jeszcze pojawi się w jakiejś rywalizacji, w jakiejś historii, bo pojawił się od jakiegoś czasu temat tego, że to z nim się zmierzy Cody za to, że połączył on siły z Ceną, a także od jakichś sześciu lat czy siedmiu wałkowany jest temat starcia potężnych Samoańczyków Roman Reigns kontra The Rock. Dawajcie znać.